Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Ja mam dwie takie obserwacje. Jedna to rzeczywiście siesta by się przydała. Ja akurat pracuję w własnej firmie, więc mam pokoik, gdzie mogę się zdrzemnąć i proszę Państwa, stosuję to. Zresztą wczoraj na przykład godzinie 16 położyłem się na pół godzinki, zregenerowałem się i wstałem. Ja wiem, że nie każdy.
To za późno.
Chyba bardzo denerwujesz teraz tego pana od papy, jeśli nas słucha.
Nie, ale dlatego ciągnę ten wątek, że właśnie tu bym taki może poprosić pracodawców państwa, żeby udostępnili.
Ale z klimatyzacją masz, Maćku, czy jakaś pani cię wachluje, czy jak?
Nie, no już to bez przesady, nie ma klimatyzacji.
Ale jest
<laughs>
No nie wiem.
pani.
Ale
Ale spali, tak.
Ale słuchajcie, niektórzy pracodawcy już poszli na rękę swoim pracownikom, pozwalają przyjechać na przykład godzinę wcześniej do pracy, potem robić w ciągu dnia sobie przerwę, więc na szczęście już nadążamy.
o właśnie, do tego to chciałem powiedzieć. Tak. Że pracodawcy właśnie by, tak jak mówisz, Magda, żeby właśnie szli na rękę pracownikom i pozwali na przykład zaczynać wcześniej pracować, bo rzeczywiście jak ktoś zacznie pracować wcześniej, nie pracuje w tym upale, mógł wyjść i dokończyć tą pracę swoją, jeżeli pracuje w takim standardzie 8-godzinnym po południu.
Mhm. Po południu, tak jest.
A producenci wentylatorów zapasy dwuletnie sprzedają.
I jeszcze jedna obserwacja. Słuchajcie, od kilku lat obserwuję,
A jak się wody sprzedają i lody i wody.
Mhm.
mówimy o tej sieście, obserwuję, że też zamiera życie internetowe, życie biznesowe, wiele, tak jak jest na przykład w krajach śródziemnomorskich, że wiele spraw w okresach wakacyjnych, czyli lipiec, sierpień, nie załatwisz. No, po prostu nic tam nie pracuje. Tak samo w krajach skandynawskich, na przykład w Szwecji, 6 tygodni urlopu zamykają.
Tam nawet firmy po prostu tak, na miesiąc albo dłużej zawieszają, tak, działalność.
I teraz rzeczywiście coraz częściej w Polsce jest tak, że niektórzy próbują jakieś akcje, jakieś zrobić konferencje, wielkie spotkania w lipcu czy w sierpniu i to nie wychodzi.
Nikt nie przychodzi.
I to nie wychodzi.
Ale z drugiej strony, panowie,
Nie ma oddźwięku medialnego, bo wszyscy żyją latem, żyją wakacjami, koncertami i uważam, że robienie dużych wydarzeń biznesowych, politycznych latem nie ma sensu.
Chyba że Euro 2012.
ale z drugiej strony ten biznes się kręci.
No, to jest wydarzenie, jeżeli mówię o euro, to jest sportowe.
Mhm.
Nie.
Ale biznes się kręci, słuchajcie, zobaczcie, cała branża turystyczna
Nareszcie.
I ten prysznic ma się kręcić, tak.
zarabia. Gastronomia, wszystkie inne odnogi tego, słuchajcie, no bardzo dobrze, przecież te podatki zostają u nas w regionie, więc będziemy bogatsi, chociaż dobra wiadomość.
Powiem ci, że byłam na jarmarku dominikańskim i zobaczyłam tłumy turystów i pomyślałam sobie, że serce me się raduje, że takie tłumy są na Pomorzu.
Tak. Prawda, ja nie wiem, po co tam wszyscy chodzą, <laughs> ale
Ale
Ale nie
dobrze, niech chodzą.
wróćmy jeszcze do upałów.
tylko na jarmarku.
Macie jakiś swój patent na to, jak sobie z taką temperaturą...
No ja już powiedziałem o swoim patencie, pół godziny snu i rzeczywiście regeneruje się.
To wzorem zwierząt, bo jak ja obserwuję swoje zwierzaki domowe, od niedawna mamy, z wyjątkiem jednego 10-tygodniowego Czesława kota, który ma jeszcze niespożytą energię, to reszta po prostu pada i leży.
Przesypiają. Mhm.
Pies legawy, koty legawe przez cały Boży dzień.
Tak, wszyscy są święci, fakt, ale ja spać nie muszę, natomiast muszę dużo pić i na pewno mało, mało jem.
To w takie dni bardzo...
O tak, o tak.
Więc
Nie chce się jeść w ogóle po prostu.
Darek?
mnie ktoś kiedyś podpowiedział taki sposób, podobno też ze świata zwierząt zaczerpnięty. Mianowicie czemu zając, który jest mały, a tak zasuwa szybko, się nie zagotuje? No dlatego, że ma długie uszy, przez które się chłodzi.
I sobie to czepiasz uszy jakieś?
I z człowiekiem jest pod nie. Trzeba chłodzić nie twarz, tylko uszy zimną wodą.
Co ty mówisz?
I to bardzo pomaga. Bardzo.
Ale co, okładasz kostkami lodu, czy z tyłu gdzieś smarujesz zimną
Nie, no idziesz,
Dwie filiżanki tak przykłada z wodą, tak.
wodą?
podchodzisz do umywalki, nabierasz wodę w dłonie i
I chlust.
Ból, ból, ból.
zwilżasz sobie uszy i chłodzi ci to całe ciało.
No, to jest
Więc proszę
Proszę.
pewien sposób,
państwa,
Znaczy daje
to jest pewien
pomysł Darka
uczucie chłodu.
sposób.
Szretera wcielamy dzisiaj w życie. Mamy dzisiaj idealny dzień, żeby sobie
I jeszcze
Słuchajcie, może pomysł na biznes też, takie nakładki
wypróbować tą metodę.
po
zwilżające,
Chłodzące.
arabsku należy pić dużo ciepłej, gorącej herbaty.
chłodzące.
Wtedy się człowiek mniej poci.
Słuchaj, ale wiesz co, właśnie dzisiaj o tym ze słuchaczami rozmawiałam. Ja pamiętam, jak ja przyjeżdżałam z centralnej Polski tutaj nad morze, to mama w butelki takie od oranżady, takie klikające, ciepłą herbatę zabierała na plażę.
Tak.
Ja pamiętam to do dziś. Myśmy nie pili, w ogóle nie było takich napojów gazowanych, prócz tam
Człowiek się mniej poci. Czyli mamy sposób
I
oranżady jakiejś.
herbata i
polokokty.
I
uszy sobie.
Coś w tym było.
cytronety w woreczku.
I cytronety w woreczku, <laughs> tak.
O, cytroneta w woreczku.
Tylko żebyśmy sobie
To ja powiem wam anegdotkę a propos cytronety w woreczku.
Z rureczką.
Mój kuzyn, moja kuzynka postanowili zrobić biznes w latach 80. Na cytronecie. Zrobili domowym sposobem, kupili taką zgrzewarkę, kupili kwasku cytrynowego i sprzedawali ludziom, oczywiście tak żadnych atestów nie było, tą cytronetę domowego wyrobu na plaży. Ale pierwszego dnia wpadli, bo dali tak silne stężenie tego kwasku, że te woreczki się po prostu roztopiły im. <laughs>
popaliły się. Popaliły się.
No i jeszcze były saturatory, no nie zapominajmy.
Kochani, miałem saturator w Gdyni przy dworcu Świętych.
Niezapomniane.
Ty miałeś?
Tak, Wzgórze Nowotki wówczas. Prowadziłem z moim kolegą Piotrem Łyszkiewiczem, organizatorem obecnie Ladies Jazz Festival, żeśmy świetny interes prowadzili, przy czym myśmy chodzili do pracy na 9:00, jak to studenci, a obok stał
To Rudi Schubert cię chyba zainspirował, bo on śpiewał, miał taką piosenkę.
Nie, to jeszcze chyba Rudi Schubert, nie wiem, czy już była ta piosenka Rudiego Schuberta.
Tato, kupmy sobie saturator.
A obok stał pan Kaziu, który był na terenie PKP. Pan Kaziu przychodził do pracy o 5:00. Jak myśmy przychodzili o 9:00, to pan Kaziu już miał dwie nasze dniówki. Do tej 9:00.
Ej.
Ale miałeś już kubeczki jednorazowe, czy takie też szklanki płukane, takie...
Mieliśmy kubeczki i takie, i takie, bo takie były zalecenia sanepidu. Myśmy na przykład nie
Za jednorazowy trzeba było zapłacić ekstra.
zapłacić. Tak, natomiast myśmy przede wszystkim w ogóle nie robili żadnych przewałów na sokach, więc ci ludzie do nas przychodzili, bo były słodka ta woda była, bo na ogół to się w tych sokach, tak, to ludzie tam rozrabiali, a myśmy mieli, ja miałem cały garaż zawalony tymi sokami w kontenerach i żeśmy lali soki.
Dobra, prawdziwy sok.
Super interes.
50 groszy bez soku, złotówkę z sokiem, tak?
Jakoś tak było, przy czym cudowne chwile były wtedy, kiedy przychodziły dwie kolonie. Myślałem, że mi ręce opadną.
A który to był rok, Tomek?
Słuchaj, no to był 84.
A, to dlatego zaintrygowały mnie te plastikowe kubeczki, dlatego zapytałem się, który był rok.
Pamiętam. Tak. 84 rok.
No.
Czy ktoś z Państwa pamięta Tomka Gawińskiego sprzedającego oranżatkę
84 rok. W białym
Nie
<laughs> w
fartuchu.
oranżatkę.
białym fartuchu? Właściwie to taki napój był, tak?
Nie, to była gruźliczanka. To była woda
Gruźliczarka tak zwana.
Gruźliczanka, no
Woda z
sodowa z
gruźliczanka.
sokiem.
sokiem lub bez soku.
Mieliśmy stałych klientów takich, którzy tam za winkla przychodzili i mówili: szefie, daj pan wodę. No.
Radio Gdańsk.
Słuchaj od rana.